Witam serdecznie, szczęść Boże, kochani. Ostatnio widzieliśmy się w tamtym roku. W tamtym roku, już jest nowy rok. Prawie trzy tygodnie mnie tutaj nie było. Dzisiaj zrobimy sobie chyba dłuższy odcinek, bo jutro mnie też nie będzie, bo jutro jest też święto. Potem weekend, więc widzimy się w poniedziałek, jak, jak Bóg da, bo to nie wiadomo, czy Bóg da, czy będą do tego możliwości, żeby się spotkać. Może ja będę, a ciebie nie będzie, was nie będzie. Nie wiadomo, nie? Może internetu nie będzie, prądu. Wszystko, wszystko jest możliwe, więc wykorzystajmy ten dzisiejszy odcinek do takiej dłuższej, dłuższego monologu mojego. Chcę wam coś powiedzieć na podstawie tych dzisiejszych słów, które, które nam daje Kościół, daje nam Duch Święty, bo my często nie potrafimy rozeznawać. Nie potrafimy, przez to, że nie potrafimy rozeznawać, nie potrafimy się też ruszyć z miejsca. I nasze, nasze życie się, w naszym życiu się nic nie zmienia. Jest jak jest, jest źle. Jak ci jest? Jest źle. A może być jeszcze gorzej. Ale jakoś nie jest lepiej. Nie wiem, czy składaliście sobie życzenia noworoczne, ale często w tych noworocznych życzeniach pojawia się te, takie życzenie, żeby ten nowy rok był lepszy. Lepszy i tak łudzimy się tym, że on będzie lepszy. A od czego to jest zależne, że ten nowy rok będzie lepszy? Od nas samych. Jeśli nie staniemy się lepsi, to ten nowy rok nie będzie lepszy. A czy my musimy stać się lepsi? Tak, bo jesteśmy grzesznikami. Musimy o tym ciągle pamiętać, że jesteśmy słabi, że zatraciliśmy tą łatwość rozeznawania prawdy i fałszu. Nie potrafimy wyznaczyć tej granicy sami siebie. Chociaż nasi pra, pra, pra rodzice zjedli owoc drzewa poznania dobra i zła i powinni sobie z tym radzić, z tym poznaniem, a sobie nie poradzili. My sobie z tym nie radzimy. Nie wiemy, co jest dobre, co jest złe. Często ulegamy pokusie i, i, i wpadamy w pułapkę. I zło nazywamy dobrem, a dobro nazywamy złem. I później nie wiemy, dlaczego w tym naszym życiu jest tak wiele smutku, tak wiele nieszczęścia. Czy to jest związane z pogodą? Akurat niebo płacze, mi też łzy lecą czasami.
To nie jest związane z pogodą. To, że ja jestem smutny, że ty jesteś smutna, że jesteśmy smutni. To nie jest związane z pogodą. To jest związane z tym ciągłym głodem i, i, i często też z grzechem. Jesteśmy często słabi, beznadziejni. Tracimy oblubie-, oblubieńca, tracimy Boga, który nas stworzył i powołał nas do miłości. Tracimy tą miłość. Jak ją odzyskać? Od czego zacząć? Od czego zacząć? Zajrzyjmy do Słowa Bożego, od tego zacznijmy. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Jana. Jezus postanowił udać się do Galilei i spotkał Filipa. Jezus powiedział do niego: pójdź za mną. Filip zaś pochodził z Betsaidy, z miasta Andrzeja i Piotra. Filip spotkał Natanaela i powiedział do niego: znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. Rzekł do niego Natanael: czy może być co dobrego z Nazaretu? Odpowiedział mu Filip: chodź i zobacz. Jezus ujrzał, jak Natanael pochodzi, podchodzi do niego i powiedział o nim: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, i gdy, gdy byłeś pod figowcem. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod figowcem? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. I tutaj postawmy kropkę. Zobaczcie, jaki ten dialog jest taki rześki, taki głęboki. Oczywiście dialog Natanaela z Jezusem. Natanael był zamknięty na Jezusa z Nazaretu. Nie chciał, nie chciał się rozczarować. Nie chciał dać się zwieść. Tylu już Mesjaszy było zapowiedzianych. Już miało być tak dobrze. To są te wszystkie myśli, ci Mesjasze, które przychodzą nam do, do głowy, a niekoniecznie pochodzą od Boga. Będzie dobrze, będzie dobrze. Albo ktoś nam mówi, nie martw się, będzie dobrze, będzie dobrze. Albo stanie się to, stanie się tamto. Albo na przykład ktoś poszedł do wróżki i wróżka mu wywróżyła, że będzie dobrze, będzie dobrze. I człowiek ma już dość. Ja już nie chcę dać się zwodzić moim myślom, moim zachciankom, pragnieniom, emocjom, doradcom jakiś innym ludziom, którzy mówią, będzie dobrze, będzie dobrze. Ja już nie chcę, ja już mam dość.
Ja chcę być czujny, chcę być rozważny. Przychodzi mi jakaś myśl, ja ją muszę zbadać. Nie mogę jej zlekceważyć. Chyba że jest jawnie zła, to tak, zlekceważmy jawne zło. Ale jeśli nie jest jawnie zła, to zbadajmy to. I Natanael to robi, bo zaprosił go do tego Filip. Chodź i zobacz. Chodź i zobacz, sprawdź tą myśl. Czy rzeczywiście ten człowiek jest tym, na którego czekasz całe życie. Mi pojawiła się kiedyś taka myśl. Znaczy ja miałem, ja mam wiele myśli, różnych myśli. Nie, nie o wszystkim mówię, bo nie o wszystkim warto jest mówić. Po prostu trzeba niektóre rzeczy z- zachować dla siebie i przemilczeć. Ale kiedyś przyszła mi taka myśl i to jest dzisiejszy przykład, taki z życia. Kiedy byłem w Koszalinie, tak przejazdem, przyszła mi taka myśl, taka prosta myśl, nie, nie, nie jakaś nachalna, taka, taka myśl. Będziesz tu mieszkał. Nie, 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 o nie. Fajne to jest miasto, ale ja odrzucam tą myśl, bo ja nie chcę, nie chcę się zwieść. Nie chcę, żeby mnie ktoś zwiódł. Zostawiam to. Nic w tym kierunku nie robię, zostawiam to. Jeśli to pochodzi od Boga, to coś się stanie. Zostawiam to. I za kilka lat oczywiście przeprowadziłem się do Koszalina i mieszkam tutaj już dziesięć lat prawie. Nawet już nie liczę tego czasu, ile tutaj już mieszkam. Ale chodzi o to, że jeśli Bóg mnie zaprasza do czegoś, to, to On da nam następną myśl, tylko pragnie, żebyśmy nie byli zamknięci. Jeśli jedna kropla spadnie na nas takiej łaski uświęcającej, to spadnie też kolejna i kolejna i kolejna. Tylko chodzi o to, żebyśmy nie byli zamknięci, tylko roztropni jak węże i nieskazitelni jak gołębie. Natanael nie jest zamknięty. W przeciwieństwie do Kaina, o którym dzisiaj czytamy w pierwszym czytaniu z dnia. Taka jest nowina, którą usłyszeliście od początku, że mamy się wzajemnie miłować, nie tak jak Kain, który pochodził od złego i zabił swego brata. No Bóg go stworzył, więc nie pochodził od złego tak bezpośrednio, ale przez to, że zamknął swoje serce na głos Boży, bo Bóg do niego mówił, czemu chodzisz smutny? Dawał mu swoje myśli, a on je odrzucał. Rozmawiał z nimi, ale się z nimi nie zgadzał. Odrzucał tą myśl. Bóg do niego mówi, czemu chodzisz smutny?
Grzech się do ciebie łasi, masz nad nim panować. A jego grzechem było to, że chciał zabić swojego brata, że czuł do niego żal, zazdrość i to czucie przerodziło się w czyn, aż go zabił i zakopał go. I nie chciał, i nie miał w sobie nawet tego wyrzutu sumienia, żalu. Bóg do niego mówi, co żeś zrobił, czemu jesteś smutny? Przychodzi ta myśl, ale on, ale on, ale on z nią nie współpracuje, nie, nie, nie chce kolejnej myśli. Odrzuca już na samym początku, wiedząc, że ta myśl pochodzi od Boga. I, i często jest też tak z nami, że wiemy, że nie powinniśmy robić jakiegoś jawnego zła, ale je robimy. Ja tego potrzebuję, bez tego żyć nie mogę. To jest moje życie. No i, i, i zamykamy się na to właśnie, to nowe, to, to co Bóg chce nam dać, na, na przemianę. Otwiera się nad nami niebo, a my je zamykamy. Nie, nie chcę. Nie chcę z tego źródła czerpać. Chcę czerpać z innego źródła. A jest tylko jedno źródło dobra. Ono jest w Bogu. To drugie źródło jest źródłem zanieczyszczonym. Pochodzi ono od diabła. Albo jesteśmy synami Boga i słuchamy Boga. Przez to, że słuchamy Boga i, i wypełniamy Jego słowo, stajemy się synami i córkami Boga. A jeśli nie słuchamy Boga, to zaczynamy słuchać diabła. Bo diabeł właśnie nas zaprasza do tego, żebyśmy przestali słuchać Boga. Natanael jest, jak to Jezus mówi, prawdziwym Izraelitą, w którym nie ma podstępu. I idzie za Filipem. Idzie, idzie i patrzy. Kim jest właśnie ten, który mi proponuje? No właśnie, co on mi proponuje? Zajrzyjmy. Spo-, spotkajmy się z tym człowiekiem, zacznijmy z nim rozmawiać. No i Jezus mu powiedział prawdę o nim. Nikt nie znał tej prawdy, tylko Jezus, tylko Mesjasz. I Natanael powiedział, tak, ty jesteś Synem Bożym. Bo co? Bo, bo ci powiedziałem, że widziałem cię pod figowcem? Tak. To zobaczysz jeszcze większe rzeczy. Zobaczysz jeszcze większe rzeczy, bo Bóg nie mówi tylko raz. Bóg, Bóg wiele, wiele razy mówi, Bóg nieustannie mówi. Non stop, cały czas. Chce nas prowadzić i daje nam myśli i chce nas nauczyć rozeznawać te myśli, ale potrzebujemy czystości serca. Musimy być z Nim pojednani, musimy z Nim żyć w pokoju. Jeśli żyjemy w grzechu ciężkim, to nie mamy pokoju z Bogiem. Gniew nad nami ciąży i nie słyszymy Go, bo jesteśmy jak zatkani, zaślepieni.
No, nic się do nas nie może przy, przebić, żaden promień słoneczny, tak jak teraz. Chmury są cały czas, nieustannie pada. Pewnie za chwilę przyjdzie mróz i będzie ślisko i śnieg spadnie. Nie ma słońca. Ktoś musi przegnać te chmury. I Bóg może to zrobić, ale potrzebuje naszej zgody. Ja jak miałem trudny okres w swoim życiu, byłem na pustyni takiej duchowej, fizycznej, takiej, o, tak, tak naprawdę było mi bardzo źle. I narzekałem, marudziłem, biadoliłem, aż w końcu przyszła mi myśl, żebym tego nie robił, bo to mi nic nie daje. Zacznij uwielbiać Boga. Więc tak nic nie czując, zacząłem Go uwielbiać, podniosłem ręce i tak zacząłem się modlić, śpiewać, zamknąłem oczy, uwielbiałem Go jak potrafiłem. Za chwilę modliłem się w językach. Ale tu nie chodzi o modlitwę w językach, tu chodzi po prostu o, o decyzję. Jak podjąłem tę decyzję to i miałem zamknięte oczy, to w pewnym momencie promienie słoneczne zaczęły padać na moje oczy. Czułem po prostu światło. Nawet je widziałem przez, zamknie, przez, przez zamknięte oczy, bo to światło jest takie mocne, silne. Okazuje się, że kiedy otworzyłem oczy, to chmury się rozeszły, bo modliłem się przy oknie i ten promień światła tak na mnie został skierowany. I wiedziałem, że Bóg przyjął moją modlitwę. Dał mi znak. Dał mi taki znak, który ja tylko zrozumiem. Zobaczcie, jak Jezus wchodzi w, re, w relację z Natanaelem. Powiedział mu coś, co tylko Natanael zrozumiał. Taka intymność. Filip mu próbował wytłumaczyć. Na szczęście nie zarzucił go argumentami, że, że jednak Jezus z Nazaretu jest Mesjaszem, tylko powiedział mu, chodź i zobacz. No i my to też powinniśmy robić względem tych, którzy mówią, nie, nie chcę, nie wierzę. No to chodź i zobacz, spróbuj. Jak spróbujesz, to zobaczysz, jak nie, to nie. Nie będę cię na siłę przekonywał, że, że, że Jezus jest Bogiem, że Jezus jest tą ostateczną instancją, która ci pomoże naprawić swoje życie. I wcale się na ciebie nie gniewa, bo nie przyszedł jako sędzia sprawiedliwy, tylko przyszedł jako, jako Zbawiciel sprawiedliwy. Przyjdzie w swoim czasie jako sędzia sprawiedliwy, będzie nas sądził. I wtedy już nie będzie zmiłuj się. Wtedy będzie sprawiedliwy sąd.
Dobrzy pójdą do nieba, a źli pójdą do piekła. Proste, nie? Już nie będzie, już nie będzie niczego można zmienić. Wielu będzie chciało wejść do Królestwa Niebieskiego, ale nie zdołają, bo drzwi będą zamknięte. Jezus powie, nie znam was, nie wiem, kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Znam cię? Nie znam ciebie. Całe życie żyłeś, jakbyś mnie nie znał. Albo, albo może na ostat- w ostatnim momencie podjąłeś decyzję, że już nie chcesz mieć ze mną nic wspólnego i zdradziłeś mnie i poszedłeś w swoją stronę. Nie znam cię. A dzisiaj Jezus mówi, znam cię, znam cię, wiem wszystko, co jest w twoim życiu i chcę ci to pokazać, chcę ci to udowodnić, tylko daj mi szansę. Może inaczej, daj sobie szansę. Daj sobie szansę na zmianę, żeby ten nowy rok stał się, znaczy inaczej, żebyśmy my stali się lepsi. A nowy rok niech będzie taki, jaki, jaki ma być. Jak my się staniemy lepsi, to wszystko będzie lepsze. Świat się będzie zmieniał, bo my się zmieniliśmy. Bo to dużo od nas zależy. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. No, siedemnaście prawie minut. Czyli dwa odcinki w jednym. Jak Bóg da, to widzimy się w poniedziałek z Panem Bogiem i pozdrawiam.